Niech żyje Polska Zjednoczona Partia Robotnicza.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, żegnam się z nimi, ale nie z wami. Tymi słowami zwracałem się 14 lat temu do członków Rady Krajowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej, protestując przeciw polityce ówczesnego kierownictwa. Dziś mówię to samo, ale tym razem nie ja opuszczam SLD, ale SLD opuszcza mnie. Nie tylko mnie, tysiące dzielnych ludzi lewicy traci swoją partię, partię, z którą związali się na dobre i na złe.
Dla każdego z nas, dla całej partii, dla klasy robotniczej, dla mas pracujących i dla olbrzymiej większości naszego narodu dni kongresu to wielkie, niezapomniane dni, to gorące, niezatarte przeżycia, to głęboka nauka, to niewyczerpane, ożywcze źródło idei i wielkiej, niezwyciężonej siły, która z idei tej wypływa. Wcielimy w życie doniosłe uchwały kongresu. Walczyć o ich urzeczywistnienie, mobilizować wokół nich najszersze masy ludowe, zbliżać Polskę do socjalizmu to święty obowiązek każdego członka partii.
Pamiętam, że wczoraj pytano się mnie na przykład, jakie mam moralne prawo kandydować. Więc wydaje mi się, że to moje prawo wynika chociażby z faktu, że kandyduję po raz pierwszy. Jeśli by się tak stało, że zostałbym wybrany, a to zaufanie zostałoby cofnięte, nigdy bym się już nie ubiegał o tak wysoką godność, albowiem uważam, że zaufanie naszych wyborców jest dla nas sprawą najwyższego honoru.
Nadrzędnym celem jest Polska, jej dobro, jej przyszłość. Dla każdego, kto uznaje socjalistyczną drogę, pracuje rzetelnie dla kraju, jest miejsce we wspólnym pochodzie.